E, Grand Prix Węgier z pierwszego miejsca Reverto, drugi Mirorim, tam z tyłu będzie się oczywiście czaił Drive Master oraz Ryszardek. Zobaczymy, jak nam tutaj kierowcy wystartują. Dosyć dobry start Reverto, jak widzimy. Tam już się za nim chowa, bardzo blisko Mirorim, będzie może chciał atakować, ale z tyłu również dobry start Ryszardka, tam z tyłu kontakt, o wiele, ogromny karambol tak naprawdę, ale przenieśmy się do czołówki, bo tutaj walczy samochód bezpieczeństwa na torze, także już nie powalczymy. Blisko za Reverto, Drive Master za nimi. E, ruszyli chłopaki nam do restartu. Jakiś atak tutaj się szykuje na początku tego restartu? Raczej nie. Ale może coś, coś wyjść, a tutaj z tyłu Steruś daleko za Team Karalusem. James Zając wyprzedza w tym momencie Team Karalusa. E, I to tyle, jeżeli chodzi o walki jak na ten momencik. Chociaż tutaj Klapek na pozycji szesnastej, Aras blisko za Papikiem. Też raczej bez ataków, nie ma tutaj zamiaru nigdzie atakować na ten moment. Ale tutaj młody Snax już blisko zadania, no i w tym momencie wyprzedza nam metodę na Głoda. No chociaż Danio też tak jakby nie odpuszcza, gdzieś tu szuka od zewnętrznej, ale ostatecznie musi uznać wyższość rywala. A tutaj Wormzira blisko za Kleszczu. Ale też na razie do ataku dochodzić nie będzie. Aras blisko za Danio, spójrzmy. Aras kontra Danio, Aras od zewnętrznej wyprzedza, tutaj Joki na poboczu. Mało interesuje, bo tutaj Drive Master z D R S-em za Matrixem, ale to będzie za daleko. Dokładnie tak. Chociaż teraz lepsze wyjście, otwarty od razu już D R S jest, Drive Master przed Matrixem, czyli Renault już na czele. Oj, Matrix błąd, Matrix zarzucił, musiał kontrolować kierownicę, teraz szuka miejsca do... No. Też bardzo ciekawy manewr był. Ale tu o wiele lepsze wyjście. Na E R S-ie tryb jeden. A Steroman się broni na czwórce. A i tak Klapek go wyprzedza. Coś tu jest nie halo. Steruś obrócony. No, przez szczęście nie. Ale... Czego się można po asystowniku spodziewać? Wormzira na prostej za Team Karalusem. Spójrzmy. Będzie się wychylał od wewnętrznej. No i wyprzedza kierowcę Hassa. Dokładnie tak. Lepsze wyjście jest już przed nim.
No bo obie, oba komplety zużyte po dwunastu okrążeniach, no to właśnie tak jak wspominałeś, opony Dania troszeczkę lepiej będą grać. No i właśnie teraz Danio na prostej zarazem otwarty D R S, tutaj od wewnętrznej wyprzedza nam mm, Arasa, chociaż Aras teraz jakiś tam switchback, ale ostatecznie e, ostatecznie Aras teraz jednak tutaj od wewnętrznej, doskonały prawie, że tak, jest to dobry dive bomb i wraca nam na czternastą pozycję. No ale tutaj chociaż D R S otwarty wyjdzie Matrixa, spójrzmy. No i jest atak, ale lekko tam, lekki kontakt był, co zmusiło Papika do pojechania szerzej. Teraz e, no Drivemaster za Sterusiem. No ale tu bez żadnego problemu powinien, powinno dojść do manewru, nawet chyba Szardek się upora ze Sterusiem, dokładnie tak. To jest druga formuła w tym momencie zupełnie. A tymczasem na szybkość kliknijmy, co tu się z tyłu dzieje, bo tu Reverto walczy z Arasem. Walka Toro Rosso z Alfa Romeo, Toro Rosso od strony wewnętrznej. E, Z uszkodzeniami skrzydła teraz Aras chciał dokonać switchbacka, lecz no niestety troszeczkę za szybko, ale i tak dobre wyjście z tego zakrętu, no i jest, on wraca na pozycję szesnastą, chociaż teraz musiał zostawić miejsce e, Matrixowi, ale teraz jednak wraca tutaj od wewnętrznej, Aras wypycha Reverto poza tor, wraca kompletnie po trawie, e, ale to jednak Aras e, wychodzi zwycięsko z tego pojedynku. Piękna walka koło w koło przez jeden sektor. No i spójrzmy. Też warto zwrócić uwagę, że Klapuś dogonił ich na zerowym ersie. Taka ciekawostka, już uporał się z Ryszardkiem. To czy Ryszardek nie odpuszcza od zewnętrznej, no musiał tutaj e, odpuścić, nie było gdzie to co zaatakowania. Klapuś teraz od zewnętrznej do Drivemastera potężnie przestrzelił zakręt, ale jednak tutaj jest od wewnętrznej. Jest przed Drivemasterem. Teraz Ryszardek. Tu gdzieś szuka miejsca, no nie, tutaj, tutaj ciężko strasznie zaatakować i tutaj też do tego ataku e, nie doszło. No ale tutaj też za daleko na tej prostej będzie, żeby... Chociaż, e, no tutaj od zewnętrznej, switchback, pięknie tutaj wykonany manewr ze strony Wormziry. No ale teraz będzie jednak mimo wszystko od zewnętrznej do tego zakrętu, ale jeżeli go przejdzie poprawnie, to kolejny zakręt będzie miał po wewnętrznej. No i właśnie to jest to, o czym mówię, teraz tutaj wewnętrzna cyk, ale tutaj jednak Jołki górą.
E, jeszcze do jednej osoby. Szybko, gdzie ona jest? E, Tu jest, dobra, pyk, poszło, dobra, wracamy do ściganka. E, Genialny restart Klapka, o- uciekł od razu od Drivemastera. No i właśnie tak jak jest to, co mówię, czyli e, Drivemaster od razu przepuszcza Mirorima, żeby on mógł gonić za e, Klapusiem. Chociaż teraz Drivemaster, no nie, to jednak walczy, <laughs> jednak walczy z Mirorimem. No i tak naprawdę teraz opóźnia cały cykl, bo e, teraz tutaj Adam Szydłowski nam spada. E, Aras również w bandzie. E, opóźnia cały cykl Drivemaster, bo teraz no, stracił troszeczkę dystansu. Jednak e, Mirorim do Klapusia, to już są dwie i pół sekundy. Tymczasem Szartek blisko za Drivemasterem. Dive bomb, potężny dive bomb w wykonaniu Szartka, no ale teraz switchback w wykonaniu Drivemastera. E, I wraca, wraca, ale tutaj teraz spójrzmy koło w koło, cały czas kierowcy jadą, teraz Szartek będzie od wewnętrznej, ale jednak e, Drivemaster jest troszeczkę z przodu. Ale tutaj przewaga opon po stronie Szartka daje się we znaki właśnie i Szardek teraz e, jednak lepsza linia, no i jest na trzeciej pozycji. Mhm. Mirorim? Mirorim jednak wygrywa. Na trzeciej pozycji będzie nam wjeżdżał e, Szardek. No nie, nie. Trzeci jest Drivemaster. E, czwarty Steruś, piąty Bartkowski, szósty Adam Szydłowski. Mirorim wygrywa wyścig. Na drugim miejscu Klapuś, na trzecim D-Master, więc na pewno mm, na pewno Renault jest zadowolone, bo obaj stoją na podium. Woleliby stać e, obok siebie tak naprawdę, aczkolwiek no, no stoją obok siebie, ale na pierwszej i trzeciej pozycji woleliby pierwszą, drugą.